Stała w garażu trochę zmęczona, kurs i lata, historia spalona. Ale przyszedł dzień, gdy Artur ją znalazł. Spojrzał i wiedział, tu będzie zaraz czad. Wojskowa zieleń błyszczy jak sen, Toyota rusza w świat, gotowa na teren. To marzenie Artura spełnione dziś. Nowe życie, nowy blask, słyszysz ten ryk?
Słuchajcie, farba prawie mi tutaj nie pyli. Poliuretan zielony, tak jak widzicie, kładę przed kobrą ze względu na to, że jak będę robił strukturkę dość taką drobną, żeby mi podkład spod spodu nie przebijał i tak naprawdę każdy kolor chyba tak będę robił, bo jest to bardziej wtedy, wiem, że wszystko wyjdzie perfekt. I nie czekamy długo, to odparuje, to znaczy odparuje na tyle, że ja se zakleję później, ale jeszcze dzisiaj zakleję sobie wnęki i polecę już go dzisiaj też kobrą. Ja nie czekam tak naprawdę. Wysycha, nie zamknie się dokładnie mi ten poliuretan, walę kobrą i jadę. Mam gotowy samochód tak naprawdę. Dobra, ja lecę po farbę, bo mi się skończyła, a wy oglądajcie dalej.
Niech piach i błoto lecą spod kół, niech echo niesie jej silnik wśród pól. To niezwykły wóz.
No i dobra, słuchajcie, <laughs> wojskowa zieleń, o, ściągłem maskę. Wojskowa zieleń jest na aucie, to jest tylko podkład. Chyba omijaków nie mam, komora silnika. Widzieliście, że malowałem też środek. Niech to wygląda fabryka, a może nawet i lepiej jak fabryka. Idę myć sprzęcik i czekam, aż wyschnie, oklejam i jadę kobrą. Trzymajcie się. No i słuchajcie, lecimy z kobrą. Ja już sobie rozrobiłem, rozrabiacie według własnych proporcji, ciśnienie pistoletu i tak dalej, według własnych proporcji. Robicie sobie jakiś test. Ja na kartce już troszeczkę zrobiłem na samochodzie. Dobra, lecimy.
Toyota rusza w świat, gotowa na teren. To marzenie Artura spełnione dziś. Nowe życie, nowy blask, słyszysz?
Jak będziecie chcieli w zasadzie recepturę na taką strukturę, no to wam mogę powiedzieć. To co robię, mogę wam powiedzieć.
No i dobra, mamy to. Za chwilę wam pokażę jeszcze, jak wyszło z bliska.
Blacha naprawiona, serce już gra. Lakiernik w ruch i magia trwa. Pistolet śpiewa, farba jak mgła, a Toyota w zieleni znów siłę ma. Wojskowa zieleń błyszczy jak sen. Toyota rusza w świat, gotowa na teren. To marzenie Artura spełnione dziś. Nowe życie, nowy blask, słyszysz ten ryk?